Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Patrzcie, jaka paka <laughs> zajmuje prawie całą moją ławę. Wiem, co w niej jest. Paczka czekała od 2 stycznia 2020 roku. Niemalże rok czekała na swoją kolej i na swoje rozpakowanie. Moi drodzy, pozwólcie, że troszkę się tutaj może inaczej. Włączę się za chwileczkę, natnę tylko tą górę, żeby móc sobie obejść to dookoła, móc sobie zdjąć wieczko i zaraz będziemy zaglądać, co jest w środku. No to pyk. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Patrzcie na to. Zaglądamy. Jeszcze nie zaglądałem do środka, bo nie pamiętam, co to było. Zaglądamy, moi drodzy. <laughs> Patrzcie na to. Zbliżę kamerę troszkę. Proszę bardzo. Patrzcie na to. Mamy Amigę 500 z doklejonym plusem. Pamiętam te pudełka, że doklejali plusa, czyli Amiga 500 plus. Mamy... Czekajcie, może, bo to jest do góry nogami. Damn. Paczka została... No nic. Musimy wyjąć przyjaciółkę. Nie jest w złym stanie, widzę. Proszę bardzo. Kartonik Amiga 500 Plus. Ja zrobię to w taki sposób. No i dobra, jest zasilacz. Jest myszora. Jest myszora, zasilacza jeszcze się nie dokopałem. Są styropiany, jest amcia. Sekunda. I jest 500 plus. Super. Nie miałem jej w kolekcji jeszcze. Jest do czyszczenia. Jest do czyszczenia, ale fajnie, że jest. Dobra, moi drodzy, tą Amigę zdejmę. Zobaczymy, co dalej się kryje. Najlepsze jest to, że pamiętam jak dziś. Kupiłem to, moi drodzy, od pewnej pani na OLX-ie. Wystawiła chyba za 350 zł. Powiedziałem jej, że w rozmowie telefonicznej, że da mi 500, bo jest tego warte. Bardzo się ucieszyła, bardzo mi podziękowała. Warto być uczciwym, to nie jest kwestia przepłacania, tylko to jest kwestia elementarnej uczciwości. Moi drodzy, więc tak, mamy joystick. Mamy joystick, też coś go boli. Mamy, moi drodzy, <laughs> patrzcie, jaki to jest klasyk. Moi drodzy, Mad Scorpion. Kto pamięta ten joystick?
Manual. I jego jeszcze można było podobno gdzieś zaraz, jak to się robiło. On powinien tutaj się odblokować i dać się przewrócić, ale już nie będę tego robił, ale oj, tutaj urwany jest. W każdym razie <laughs> mamy Skorpiona i to z epoki. I to z epoki. Dobra, odłożymy sobie Skorpiona. Patrzymy się, co jest dalej. Wow, patrzcie. Patrzcie. Ex-cartridge do Commodore 64. Producent Artsoft. Zaraz, Atrax. Atrax i jest z instrukcją obsługi. Patrzcie. Patrzcie na to. Świetny. To jest jeden z tych... Dlatego warto grzebać w retro. Świetny egzemplarz, świetna rzecz. Super, super, dobra, dobra, patrzymy dalej. Mamy zasilacz do Amigi, mamy joystick Turl Quick Joy Turbo SV124. Ciekawe, czy jest w środku SV124, bo wiecie, różnie z tym jest. No i to, moi drodzy, nie jest SV124, bo ma te boczki. To jest Quickshot 2. To jest Quickshot 2, a to jest QuickJoy, pudełko z QuickJoya. No nic, dobrze, zobaczmy dalej. Ale zestaw, ale czad. Oj, będzie nad tymi sprzętami trzeba popracować. Dobra, tutaj. Moi drodzy, myszka Dataluxa. No nie mówcie, że jest. Nie jest opisana, ale to chyba... Tak, to jest ta. Ta. Myszka Dataluxa w oryginalnym boksie. SV705. Futuristic Design. Commodore 64 128. To tu widzę, mam miks. Oprócz tego, że mam do Amigi, to mam jeszcze do Commodore 64 i 128. Dobrze, zobaczmy tutaj. Ha! Gierki. Gierki do Amigi. Jejku, jak wam to pokazać? Moi drodzy, no może nie. Gierki zaraz będziemy przeglądać. Zobaczę części do joysticków. Tak jest opisane. Części do joysticków. I w częściach do joysticków jest QuickJoy. W częściach do joysticków jest QuickJoy. QuickJoy 3, czyli akurat ten, który jest na pudełku. Czyli części do joysticków, a jest tu joystick. Super.
Ojej, dobra, tutaj są nawet całe case'y z... Zaraz, to tu są części do joysticków. Nie za wiele pewnie z nich odzyskamy, ale na pewno przydadzą się te, zaraz, te sprężynki i przyssawki odzyskamy. Strasznie to ubrudzone, strasznie ubrudzone. No ale swoje lata ma. Dobra. Kolejne joystick, moi drodzy. Python 1. Python 1, ale nie ma Pythona. Jest Quick Joy 2, czyli z tamtego pudełka. Z tamtego pudełka jest Quick Joy w tym. Więc trzeba będzie to wysegregować, wyrozkładać odpowiednio. Dobrze. I teraz jest jeszcze tutaj, jest kolejny Quick Joy 2. A co jest w środku? A w środku jest Quick Joy 2. Quick Joy 2. Dobrze, moi drodzy, teraz tak. Umówmy się, że ja się na chwileczkę wyłączę. Zrobię sobie tutaj porządek, wezmę, zdejmę to potężne pudło i przejrzymy, co jest na tych dyskietkach. Patrzcie, dwa pełne pudełka, widzę, że dostały w podróży. No, przy takim zapakowaniu niestety to musiały dostać. Dostały w podróży i masę, masa małych pudełek z dyskietkami. No i co? Za chwileczkę zaglądamy, co jest na dyskietkach. No to pyk. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Zobaczmy, co kryje się, jakie skarby kryją się na tych dyskietkach. Lecimy z moimi pudełeczkami, bo będzie po prostu szybciej. Benefactor, Benefactor, Traps and Treasures. Proszę, jeszcze jakiś opis, jakiś kod. Apidia 2. Apidia 2. Więc takie trzy gierki tutaj. Tytuły mi nic nie mówią. <laughs> Kiedyś będzie trzeba to pomielić, pobawić się. Lecimy z drugim pudełeczkiem. Prehistoric, absolutny klasyk. Kickstart 1, Lotus trójka, Lotus dwójka. I tu są chyba puste. Tak się domyślam. Tak. I puste dyskietki, więc fajne rzeczy. Fajne. A, tu coś jeszcze jest. Tu coś jeszcze jest. Arcade Pool, czyli bilard jest opisane. Arcade Poola akurat kojarzę. Dobra, potem będę to wkładał. Lecimy dalej. Lecimy dalej, potem będę to wkładał, będę robił sobie porządki. Tu coś jest takiego.
Quick, co? Quicksilver Magic Pockets. Tu są naklejki. Mamy, moi drodzy, oryginalnego Workbencha 2.1 International. <laughs> Jeden z pierwszych razy widzę oryginał. A w ręce mam na pewno pierwszy raz. 2.1, 2.1, Extras i Fonts. Czyli pełen zestaw Workbench. Ktoś po prostu kupił oryginalnego Workbencha, co nie ukrywam, że mnie akurat cieszy. Dobrze, to sobie wszystko, moi drodzy, szybko złożę, szybko włożę i lecimy z kolejnym pudełkiem, bo jeszcze patrzcie 2T. Lecimy z tym pudełeczkiem. Tak będzie może szybciej. Soccer Kid. Soccer Kid, pozostałe dyskietki. Rainbow Island, to kojarzę. Super Frog 1 z 4. Giana Sisters. Giana Sister jest opisana. Super Frog. Co tu jeszcze jest? Kody jakieś do Super Froga. Super Frog, Super Frog. Arkanoid. Ale tu są wspomnienia. Entity, Entity. Dobra. Trolls, nawet wycięte są do Trollsów. <laughs> Nawet wycięte do Trollsów. Kto pamięta Trollsy? <laughs> Dobrze. Morph, Cool Spot. Cool Spot kojarzę. Morph nie kojarzę za bardzo. Będzie trzeba się tej tematyce przyjrzeć. Cyberpunk? No, to tak na czasie trochę. Syndicate Syndicate dyskietki. To są gry. Trzecia część, druga część. Fortuna, Koło Fortuny, Soccer Kid i Blue and the Grey. Nie kojarzę tego Blue and the Grey. UGH 2, Jurassic Park, Jurassic Park i tutaj jest For... Co to jest? Nie mogę wyjąć, tak pasownie spakowane. Co to jest? Forest Dump. Forest Dump to kojarzę. Dobrze. No kurde, taki fajny zestaw jak w tej kasie. Mimo że rok zeszło, żeby do niego dojść. Moi drodzy, dobieramy się do pierwszego pudełka. Zaraz to będziemy musieli zrobić tak. Tak. O. Dobieramy się do pierwszego boksa. Moi drodzy, Mortal Kombat 2, nie wiem, czy to widać. Mortal Kombat dwójeczka.
Arabian Nights. Nawet pamiętam te okładki. Jaja, że to przetrwało tyle lat. Co to jest? Prince of Persia. Super Sky. To są chyba narty. Oscar. Tu jest Rockford w temacie. GD 2. Chuck Rock 2. To też, jakie to są klasyki. Apocalypse. To sobie z... Navy Seals. Magic Pockets. Co tu jeszcze jest? Sherman. Global Gladiators. Ja lubię te grafiki, ale mi się przypominają, jak w sklepach były. Frankenstein i Pac-Mania. Dojo Dan. Lost Vikings. To jest z giełdy ewidentnie. Dwa dyski, opis. Weasley's Fantastic Dizzy. Bubble Dizzy. Crystal Kingdom Dizzy. Dizzy Magic Land. A kiedyś chciałem przejść wszystkie Dizzy i chyba mam wszystkie <laughs> teraz. Zobaczmy tutaj. Dizzy Collection. Quick Snacks, Bubble Dizzy, Prince of Yolkfolk. Colgate. Kto pamięta tą grę, taką reklamówkę Colgate'a? Miecze Waldgira 2. Another World, dwie dyskietki. Beast Lord, dwie dyskietki. Chase HQ. Chase HQ chyba było też na każdej platformie, na jakiej możliwe. Co to jest jakiś spis? Spis gier, proszę. Pamiętam też sobie takie robiłem. Także to jest też historycznie mega ważna rzecz. Po kimś zostało. Super, ale się cieszę. Tu są jakieś kolejne. Proszę. Miecze Waldgira. To jest do przejrzenia kiedyś tam. Patrzmy dalej. Rough and Tumble. Oj, coś spadło. Arcade Pool, Bilard. Test Drive 2 z tą okładką znowu. Super. Moi drodzy, chwileczkę muszę się schylić, zobaczyć, co to spadło. Aha. Coś, jakieś badziewko. Zobaczmy dalej.
Manchester United Europe. O, Strip Poker. Wizzy Diamonds. Battle Chess. Tu jest coś, jakieś kody wrzucone do gierki. Zaraz spróbujemy zobaczyć, co to jest. Fatman. Fatman i kody jakieś. Fatman ciąg dalszy. Dobra. Lecimy dalej. Arnie dwójka. Buba. More Lemmings. Wings of Fury. <laughs> Gierka, która mnie strasznie irytowała to lądowanie. Indiana Jones. Patrzcie na to. Baby Joe. Jedna dyskietka. Kurde, lubię te okładki. Yo Joe. Chyba to jest druga część. Lecimy dalej. Second Samurai? Second Samurai, tak. To jest Woody's, co? Woody's Worlds. Woody's Worlds. Krusty's. Sleepwalker. Sleepwalker, Woody's Worlds, Krusty, Sleepwalker. To też są klasyki. Fire and Ice. Tu jest co? Brian the Lion. Zool, klasyka. Donk. <laughs> Ale się cieszę jak dziecko normalnie. Cartoons, Magic Boy, Twin World, Toki, klasyka i Switchblade. Ojej, a to jest dopiero pierwsze pudełko. To jest dopiero pierwsze pudełko. A jeszcze mamy do przejrzenia drugie. Sekundka, moi drodzy, aż sobie... Dobra, to sobie wszystko powrzucam. Muszę zaraz to wrzucić tak. Tak, tak. O, już mi się zamknie. Zaraz w zasadzie to musimy tak zrobić, bo musimy je zamienić. Oj, przepraszam, trąciłem znowu. Mam nadzieję, że ostrości nie straciłem. Oho, to się rozleciało w transporcie. To, moi drodzy, to pudełeczko dostało w transporcie. Trudno, no tak bywa, tak bywa. Dobrze, lecimy. North and South, klasyka, Mortal Kombat, Rick Dangerous 2, Burning Hell, Fury of the Furious, Fury of the Furious. Co tu jeszcze jest? Fury of the Furious, Fury of the Furious, Fury of the Furious. PP Hammer, klasyka. Desert Strike. Widzę, że jest popakowane tak, jak być powinno. Po te kilka. Dobra, lecimy dalej. Blues Brothers, Jet Strike, Nesquik, Telecommando, nie kojarzę tego. Shadow of the Beast, też klasyka. Dobrze, dalej.
Mr. Nuts, Goblins 3. Gobliny to też jest klasyka. Pamiętam, jak w Secret Service oglądałem screeny. Bardzo chciałem w to zagrać. Settlersi, Captain Dynamo, Pixie and Dixie, Hemidal, Hemidal 2, tak? Hemidal 2. Dobrze. Co to jest? Global, nie, niestety nie jestem w stanie przeczytać. Gods, jaka to jest świetna gra. Paxi, Paxi, Paxi. Joe and Mac. Kto kojarzy Joe and Maca? Takie ala prehistorykowe. Jeszcze te screen, te z giełdy, to jest ekstra. Co to jest? Prime Mover. Te z giełdy, te wydruki są po prostu, no to jest, tak mi się przypominają rzeczy. Taki świetny czas, że <laughs> szkoda gadać. Dobra, lecimy dalej. Twin Trees, Mega Block, Squigs, Time Lock, Gem X, X-Copy, klasyka, czyli programik, Toyota Celica GT, Deluxe Point. Co będę tu odkładał? Nie, nie będziemy mieszać. Roland, Tip Off, Go Kevin Go, Dennis, Morton, Alcatraz. Dobrze, lecimy dalej. Death Mask, Pushover, to kojarzę. Simpsonowie, James Pond też kojarzę. Cosmic Spacehead, The Duck 2, Batman Returns, One Step Beyond. Dobrze, dalej. Już końcóweczka. Dofus, Carlos, Addams Family, Titus the Fox też klasyka. Paperboy 2, Kid Chaos, Cannon Fodder 2, Cannon Fodder, Alo Alo i na końcu Wrum. Wyścigi, tego Wruma też pamiętam. Moi drodzy, jak widzicie, oprócz tego, że fajny sprzęt się trafił, to trafiła się niesamowita kolekcja gier, niesamowita kolekcja giełdowych z tymi etykietami giełdowymi, co jest świetne, mi się to świetnie bardzo podoba. Troszkę to wszystko brudne do wyczyszczenia. I moi drodzy, za chwileczkę oczywiście wyciągnę wszystko na stół i zrobimy podsumowanie tego, co było w tej paczce. Mam nadzieję, że niczego nie zapomnę. Więc przełączam się i za chwilę podsumowujemy. No to pyk. Moi drodzy, no i podsumowanie tego ostatniego wyrywu. Pozwoliłem sobie wyczyścić odrobinę pudełeczko z Commodore, znaczy z Amigi 500 Plus, tak aby No, jest w świetnym stanie, jak widzicie, bo je wyczyściłem i z tego kurzu, który był tam zaleziony, jest fajnie. Moi drodzy, cartridge oczywiście cieszy w oryginalnym opakowaniu do Commodore. Joysticki, dwa Quick Joy dwójki, Supercharger i Python, samo pudełeczko. Chyba mam taki joystick, co sobie wrzucę do pudełka, więc będzie ekstra. Oprócz tego mamy tam jeszcze Skorpiona, mamy jeszcze dwa takie joye. Tutaj mamy jeszcze o coś takiego. Chyba też mam pudełko luźne na ten joystick. I dodatkowo jeszcze jeden taki mata stary. Myszkę Dataluxa do Commodore 64 128, moi drodzy, i masa dyskietek do Amigi. Podjedziemy troszkę do góry. Masa dyskietek do Amigi, więc tak to się prezentuje. Świetny wyryw, świetny zakup. Wydaje mi się, że no co tu dużo mówić, że tylko się cieszyć. Będzie kiedyś to trzeba przetestować. Dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Mówił Kusok, My Retro Hobby. Na razie, pa, pa, cześć.